No co, no z mojej strony na pewno, co, no jutro chyba ten wariograf będzie.
Dobra. No.
No i myślę, że gdzieś tam w niedługim czasie jakiś podcast, pewnie ten też jakiś nasz wspólny Wojtaskiem.
No właśnie od zawsze planowaliśmy ten podcast. A Wojtek, jak ty na przykład patrzysz? Czemu byś chciał działać w tym składzie?
W składzie jaki mamy, czy kto ma jeszcze dojść, odejść?
No w tym, co na przykład ja, ty i ty chciałeś jeszcze, żeby BOXDEL powrócił.
Czy Michał był?
No i wiadomo, Izak, ja myślę, że też czasem. Możesz bajdurzyć, że...
No jeżeli Izak by chciał, to by było super, prawda? Wiesz, no, kurczę, ja w ogóle robię internet dla zajawki, bo to naprawdę, szczerze mówiąc, jeszcze nigdy, bo miałem chude byki, które dobrze szły i zapowiadały się bardzo dobrze, zarówno dużo fanu, korzyści majątkowych i zasięgów, mogło być z tego, no ale jak ten kanał spadł, no to znowu straciłem jakby takie, wiesz, swoje miejsce w necie.
No. Mhm.
Mam fame, ale tam wiadomo, że to bardziej zawodnicy są gwiazdami.
No dobra, ale że czemu chcesz w tym składzie, że na przykład, a czemu nie zrobić tak, że ja jednak odbijam i wyszukacie sobie.
No a w Gołcach możemy... Jak ty odbijesz, jak ty jesteś stary od początku z nami? Nie wyobrażam sobie.
Tak, ale wszyscy byli od początku.
Jesteś motorem napędowym teraz tak naprawdę. Jesteś bardzo pracowity, jesteś zaangażowany i stary, jakoś nie wyobrażam sobie Gołców bez ciebie, no nie wiem, ciężko było bez ciebie Gołców.
Okej. A Izak, a tobie co nie odpowiadało w GOATS? Content?
Nie no, content był super. <laughs> Że akurat content top. Akurat nie no, <laughs> wiadomo, że zaczęło iść to w stronę taką mocno kontrowersyjną, zbyt mocno kontrowersyjną dla mnie.
Bo ja mam wrażenie, że ty właśnie się oddaliłeś w momencie, kiedy zobaczyłeś, że się starałeś, nie? Robić te odcinki, a że właśnie niektóre osoby z GOATS się mniej starały i że to tak demotywowało.
No to na pewno bardzo demotywowało, nie? Kiedy ty jakby chcesz dać od siebie, liczysz, że wiesz, jak ty od siebie będziesz dawał, bo widzisz, co się dzieje, powiedzmy, ale liczyłem po prostu, że jeżeli ja będę, wiesz, od siebie dawał, to też zmotywuję innych, prawda, i że też będą chcieli wtedy i że, wiesz, no, tak jak był ten odcinek, który kręciliśmy dla Move'a, nie?
Mhm, mhm. Inni będą.
Jakby wiadomo, jak to później wyszło wszystko, ale dla mnie to było super, że w końcu mogę przyjechać sobie na plan, gdzie nic nie musiałem planować, mogę pobyć po prostu sobą i mogę sobie robić content i się bawić przy tym dobrze, nie?
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Więc tego mi brakowało.
Czyli bawiłeś się dobrze, tak?
No do pewnego momentu, jakby tam, wiesz, na koniec no to widać było, że byłem nieco przerażony, ale przez dłuższą część tego bawiłem się fajnie, to było dla mnie super, wiesz, że mogę pojechać i się nie przejmować, nie?
Mm. No ja właśnie mega bym chciał stworzyć taką ekipę ludzi, w sensie na przykład, że mamy takich pracowników, że każdy z nas ma ten komfort, że wpada na plan i nie musi się o wszystko martwić, tak jak że siedzimy i ja się na przykład martwiłem, o Jezu, oni źle ustawili kamerę, trzeba iść tutaj im powiedzieć, ej, zobaczcie, że tutaj coś wchodzi w kadr, żeby wiesz, stworzyć taką kompetentnych bardzo ludzi, pozatrudniać i że wtedy to będzie fajnie śmigało.
Wiesz co, no takie w ogóle było założenie z Wojtkiem, jak żeśmy rozmawiali po raz pierwszy w ogóle gdzieś tam o stworzeniu tego projektu, nie?
No.
To takie było założenie, żeby sobie dobrać takich ludzi, żebyśmy faktycznie mogli po prostu się nie przejmować, nie stresować niczym, tylko przyjeżdżamy, Wszystko jest zapięte, wiesz, na ostatnie guziki, przyjeżdżamy i możemy się po prostu super bawić, nie? Więc gdzieś tam do tego chcieliśmy dojść, no później wiadomo, wyszło jak wyszło. Więc na pewno to było trochę demotywujące, że tak jak na początku, okej, może ja też byłem jeszcze trochę zielony, jeżeli chodzi o ogarnianie takich nagrywek i tak dalej, bo ja siedziałem do tej pory i sobie odpalałem OBS-a i nagrywałem sobie u siebie w domu i wszystko było super proste.
Mhm.
Ale też uznałem, że kurczę, fajnie się będzie tego nauczyć, fajnie będzie dać coś od siebie, wykazać się, pokazać, że mi zależy, żeby to fajnie działało i żeby te odcinki były fajne, bo też się przykładałem i przyjeżdżałem do ambasady i pisałem te scenariusze i pytania, mimo że niektóre może nie były zabawne dla was, ale mnie śmieszyły bardzo.
Tak, ale fajny kontrast właśnie dawałeś, nie? Tak jak teraz czytałem komentarze, to ludzie właśnie mówią, że Izak dawał kontrast, że taki inny
No, to prawda, no.
To był ten wuja.
humor.
No właśnie, to może taki wujasowy humor też jest potrzebny.
To był wuja.
No ale dlatego widzisz, dlatego GOATS było takim zasięgowym projektem, no bo po prostu tak szeroko szło, bo każdy gdzieś tam miał coś dla siebie, nie?
Mm.
Więc jakby to było o tyle fajne, no. Więc na pewno to było demotywujące też, ale przede wszystkim no to już była, znaczy to jedna sprawa, no to było to, że to poszło w zbyt mocno kontrowersyjną stronę, tak? To każdy z was zdaje, no, każdy z was sobie z tego zdaje sprawę.
No ale to już wszyscy uznaliśmy na odcinku z Pasutem, że siedzieliśmy i gadaliśmy.
No, a druga sprawa, no to też jest, wiesz, to też jest Pandora i to, ile się rzeczy wokół tego działo w ogóle w internecie, ile też ludzi się na ten temat wypowiadało i też jakby doszedłem do wniosku, że trochę w tym internetowym świecie jest tak, że każdy gdzieś tam prowadzi swoją własną grę, każdy prowadzi swoje własne manipulacje i trochę tak straciłem zaufanie w ogóle do ludzi z internetu, nie? Po tym, co się wydarzyło, bo też już doszedłem do takiego punktu, że właściwie nie wiem, w którą wersję wierzyć, nie wiem, co jest dobre, a co złe i wiesz, i dlatego najlepiej dla mnie było się po prostu od tego odciąć, bo za dużo było w tym wszystkim właśnie takiej gry, każdy prowadził swoją grę, każdy chciał oczywiście grać pod siebie, żeby ugrać jak najwięcej, każdy manipulował swoimi różnymi sposobami. No i to było dla mnie na pewno za dużo, nie?
Mhm.
Dlatego ja czułem, że muszę się odciąć, po prostu wrócić do swojej takiej bezpiecznej bańki, gdzie sobie siedzę u siebie w pokoju, gram sobie w gry i polegam przede wszystkim na sobie, nie?
No cóż, mam nadzieję, że nie będzie tylko tak, żeby już wpadał gościnie na odcinki, tylko że z czasem postanowisz. Drzwi dla ciebie są otwarte, Izaku.
Bardzo miło. Znaczy jakby to jest w ogóle dla mnie, kiedyś ci nawet chyba napisałem albo powiedziałem, że gdzieś tam, nie wiem, czy ktoś mi podesłał szotę jakiegoś, właśnie jak mówisz, że jak powiedziałeś, że miałeś ze mnie sporo pociechy, czy coś takiego, nie?
Mhm.
I jakby to było bardzo miłe, wiesz, że gdzieś tam już po tym, po czasie, czy nawet już po moim odejściu, chyba to było po moim odejściu z GOATS, nie? Że gdzieś tam zostawiłem po sobie jakiś dobry smak, że jakby wiesz, że czy ty, czy może chłopaki gdzieś tam niedobrze wspominają i to jest takie miłe, że okej, no może były afery i dużo jakichś tam nagle toksyn i afer i tak dalej, ale że ja byłem jednak w porządku wobec wszystkich, takie mam przynajmniej poczucie, nie? Że nie zrobiłem tam nic złego i że byłem wobec was w porządku i też nie miałem do nikogo jakiejś, nie wiem, jakiejś złej krwi czy coś tam, tylko właśnie rozstaliśmy się w pokoju i było wszystko w porządku.
Przecinamy teraz telefonem. Halo, halo.
Halo, halo.